Mam zaszczyt ogłosić, że panel ekspertów rekomenduje następujące miasto do nominacji na Europejską Stolicę Kultury w roku dwa tysiące dwudziestym dziewiątym. Lublin.
Myślę, że wszyscy mamy poczucie, że nasza aplikacja, nasza kandydatura, co potwierdziła dzisiaj komisja, jest absolutnie wyjątkowa i z tego miejsca oczywiście gratulacje dla naszych przyjaciół z Lublina, ale wielkie podziękowania dla tych, którzy przyczynili się do tego, że byliśmy w ścisłym finale, bo to już olbrzymi sukces. W zeszłym roku zostaliśmy zakwalifikowani do ścisłego finału i będziemy mieli tytuł Polskiej Stolicy Kultury w dwa tysiące dwudziestym siódmym roku, z czego się bardzo cieszymy i jestem przekonany, że wspólnie z Metropolią będziemy realizowali wybrane projekty z naszej aplikacji, tak aby nie tylko integrować nasze miasta tutaj w regionie, ale przede wszystkim pokazywać, jak istotną i jak duże znaczenie ma kultura w naszym mieście i w naszym regionie.
Jest też jakimś, jakimś asumptem do tego, żeby dalej robić coś dobrego i utrzymać tę energię. No pewnie nie będzie to z taką pompą, z jaką będzie miał do czynienia Lublin, który został Europejską Stolicą Kultury, któremu no, trzeba pogratulować. To też kapitalnej roboty, którą wykonali podczas aplikacji. Natomiast no, myślę, że nasze środowisko, też te, te działania takie, które powiązały nas jeszcze ściślej w metropolii, w ramach tego ponadregionalnego, bo większego, przecież złożonego z kilku regionów tworu, one pozwolą robić nowe rzeczy z większą energią i pozwolą być może puścić naprzód to nasze takie prometropolitalne działania, no bo to chyba jest największa z naszej perspektywy wartość tego, co się wydarzyło przez ostatnie lata.
Dziękuję za obejrzenie tego filmu. Subskrybuj nasz kanał, zostawiaj lajki, komentuj, byle pozytywnie i zapraszam Cię do obejrzenia kolejnego filmu.